Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Fragment z pierwszego czytania z dnia z Księgi Rut. Noemi miała powinowatego, krewnego jej męża, człowieka bardzo zamożnego, z rodziny Elimeleka. Nazywał się Booz. Jego imię znaczy w nim jest siła. Jest silny, mający siłę. Czyli ktoś, kogo potrzebujemy. Bo my jesteśmy bezsilni. Bo jesteśmy jak Rut, jak Noemi. Oczywiście, jeśli ktoś myśli, nie, ja nie chcę takim być. Ja nie chcę nigdy dopuścić do czegoś takiego, żeby być bezsilnym i prosić kogoś, chodzić za kimś, bo, bo on ma, a ja nie mam. On jest zamożny, a jestem biedny. Nie, nigdy do czegoś takiego nie dopuszczę. Nie chodzi o pieniądze. Sy, synu, nie żebrz, bo yy, splamisz swoją duszę. Tak mówi Słowo Boże. Tu nie chodzi o kasę. Tu chodzi o duchowe wartości. O słowo. O nauczanie. Co ja mam teraz zrobić? Jak żyć w sposób duchowy? Bo my mamy mało przewodników duchowych. Mamy więcej psychologów i psychiatrów, którzy z chęcią nas przyjmą do swojego gabinetu, ale musimy za to zapłacić. I nie obiecują, że nas wyleczą. Spróbują. Tableteczki dadzą, dadzą jakieś psychotesty, dadzą nam wyrok, powiedzą, że jesteśmy tacy, tacy, mamy z tym problem. Hmm. No a my złapiemy się za głowę i powiemy, Boże, jacy my jesteśmy słabi, a myśleliśmy, że jesteśmy mocni. Potrzebujemy duchowych przewodników. Nawet takich, o których mówi Pan Jezus. Jezus przemówił do tłumów i do swych uczniów tymi słowami. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą. Lecz uczynków ich nie naśladujcie. No bo można by było się zbuntować na takich faryzeuszów i uczonych w piśmie i powiedzieć, ja ciebie nie będę słuchał w ogóle. Ty nic nie masz dla mnie dobrego. A Rut jest tak pokorna, że ona od Booza nie, nie otrzymuje wszystkiego od razu. Booz, widząc ją, nie mówi, o, jaka ty śliczna jesteś, jaka ty wspaniała jesteś. Ona zaczyna swoją karierę przyszłej małżonki Booza przyszłej pani Boozowej, można by było tak powiedzieć, od zbierania resztek tego ziarna, które zostawili ci, którzy szli przed nią. Ci, którzy byli żniwiarzami na polu Booza. I tam niewiele jej zostawiali na początku, ale potem, jak Booz zobaczył, że ona naprawdę jest taka, taka sprawiedliwa, taka pokorna, to dawał jej coraz więcej. Aż zebrała jedną efę jęczmienia. Z tej jednej efy jęczmienia można było zrobić dziesięć dwanaście kilo mąki. Jeden dzień roboty. Zobaczcie, ile można przeżyć za dziesięć kilo mąki. Długo, nie? Niektórzy mąkę wyrzucają, bo straciła już termin przydatności, bo kupili, chcieli coś tam zrobić, jakieś tam placuszki, jakieś tam co tam, naleśniki, a potem zapomnieli o tej mące. No i patrzysz, o, mąka już taka stara, kurczę, mam ochotę na naleśniki. A naleśników nie robię tak często, tylko od czasu do czasu, jak mam ochotę. No i, no i kilogram mąki do śmieci, nie? Nie wolno tak robić. No nie powinno się, ale wiadomo, żyjemy w takich czasach, gdzie pamięć jest zawodna. Mamy za dużo może nawet jedzenia. Bóg tak ją, tak ją obdarzył, tą Moabitkę Rut. I nas też obdarzy, jeśli będziemy słuchać Jezusa i będziemy wykorzystywać sytuację nawet tam, gdzie z pozoru nie da się nic zrobić, bo to jest uczony w piśmie i faryzeusz z tego księdza, nie? Zachowuje się tak, jak Pan Jezus powiedział. Dużo mówi, sam nic nie robi, sam nie czyni. Wiąże ciężary wielkie nie do uniesienia i kładzie je ludziom na ramiona, lecz sam palcem ruszyć ich nie chce. Wszystkie swe uczynki spełnia w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Taki katocelebryta z tego księdza, nie? Albo lidera duchowego. Rozszerza swoje filakterie i wydłuża frędzle u płaszczów, czyli pokazuje, jaki on nie jest sprawiedliwy. Lubi zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chce, by go pozdrawiano na rynkach i żeby ludzie nazywali go rabi. Booz taki nie był. Ale Boozów jest niewielu. A gdyby Rut trafiła na nie Booza, tylko jakiegoś innego Helego, tak jak Anna. Anna trafiła na Helego. I Heli co zrobił? Mówi, jesteś kobieta pijana, przestań, idź stąd, jak ty się zachowujesz, nie? A ona mówi, nie jestem kobieta pijana, ja po prostu w swoim bólu i cierpieniu tak, tak wypowiedziałem wszystko, co leżało na moim sercu do Pana. Bo on widział, jak ona rusza ustami, ale nie słyszał, co ona mówi. Wyglądała jak pijana. Nie miała syna. I Pan dał jej Samuela, jednego z największych sędziów, największych bożych przewodników duchowych, nie psychologów i psychiatrów. Ja tak ich naciskam i mówię przeciwko tym psychologom i psychiatrom tak dużo, bo, je, bo jest ich za dużo i wielu robi złą robotę. Nie wszyscy, ale wielu. Bo nie leczą duszy, tylko zajmują się uczuciami i emocjami, a uczucia i emocje są zmienne. Nie złapiesz uczucia i emocji. Myślisz, że masz to, to uczucie, a ono ci wyślizgiwuje się z dłoni jak woda, która przecieka przez palce. No i masz się tym zajmować, tym, co jest takie ulotne? Zajmij się tym, co nie jest ulotne. Dusza nie jest ulotna. Dusza jest bardziej nieśmiertelna niż ciało. Dusza jest nieśmiertelna. Zajmij się duchowymi sprawami. No a jak można się za- zająć dobrze duchową sprawą, duchowym życiem? Jest jedna droga. Trzeba pójść do Boga, a wielu psychologów i psychiatrów z Bogiem ma na bakier. Nie wierzą w Niego. Omijają Kościół szerokim łukiem, albo wierzą po swojemu. Dlatego tak mówię przeciwko nim. I ta Rut przypadkowo trafia na to pole, bo jest napis- napisane, że Rut wyszła więc i przyszła zbierać kłosy na polu za żniwiarzami, a przypadkiem tak się stało, że było to pole Booza, który był z rodu Elimeleka. No i Booz też przy tej kobiecie, przy Rut, wzrósł. Jego siła jeszcze bardziej wzrosła. On zobaczył, że ta kobieta naprawdę jest dobra i nazwał ją córką. Słuchaj dobrze, moja córko. Nazwał obcą.
Swoją córką. Adoptował ją. Obcą w sensie nie nieznajomą, nie znam cię, yy, widzę cię pierwszy raz, tylko obcą w sensie takim yy, takiego niebezpieczeństwa, że to jest obca kultura. Yy, człowiek, który wyznaje innego Boga, który może mnie odciągnąć od Boga mojego jedynego prawdziwego. A kobiety potrafiły to robić. Salomon, Gedeon. Kobiety odciągały mężczyznę od, od Boga. Ale nie chcę rzucać całej winy na kobiety, tylko chodzi o to, że kobieta miała sw- swój, swój, swoje myślenie na życie, swoją kulturę, antykulturę, antykulturę, kulturę Bożą i no i, i zapraszała, chodź, mężczyzno, zacznij czcić mojego Boga, bo mój Bóg jest lepszy. Izabel, nie? Jakieś tam jeszcze inne kobiety. I teraz chodzi o to, żebyśmy my weszli w rolę Rut, żebyśmy dali się Bogu pokierować na odpowiednie pole. To jest Kościół, ale nie możemy zmieniać Kościoła jak pszczoła, skacząc z kwiatka na kwiatek. Jeden jest Kościół, jeden jest Pan, jeden chrzest. Dzisiaj, no, ludzie mają z tym problem. Kościół katolicki i Kościół protestancki dla wielu się tak bardzo przybliżył do siebie, że już jest niby jedność, a nie ma żadnej jedności. I o tym trzeba pamiętać. Mamy trwać w Kościele katolickim, chociaż wielu ludzi w Kościele katolickim już w nim nie trwa, bo zaczęli głosić nie, nieprawdę. Zaczęli rozwadniać to, to, to wino. To wino, które ma rozweselać. Jak weźmiesz wino, dobrej jakości wino i dolejesz do tego wina wodę, dużo wody, coraz więcej, to, to, to nawet nie będzie sok yy, owocowy. Tylko po prostu będzie to obrzydliwe. Kiedyś spróbowałem takiego wina. Wino i woda, dużo wody. Ojejku, nie da się pić. Aż w środku buzi ma się takiego kapcia, yy, że aż wykręca.
A to jest prawda, nie? Wino to jest prawda. Jeśli tą prawdę rozwodnisz, no to już nie ma prawdy. No i wtedy do psychologa naprawdę trzeba iść. A może bardziej do egzorcysty. Bo człowiek już, już duchowo jest martwy. Jak nie czcisz Boga, to czcisz jego przeciwnika, demona. No i potrzebujesz przewodnika duchowego, który cię wyciągnie. A przewodnicy duchowi nie, nie zawsze są życzliwi. Booz jest życzliwy, faryzeusze mają z tym problem, uczeni w prawie też, wielu księży ma z tym problem, wielu liderów ma z tym problem, ja mam z tym problem. Każdy z nas ma problem z, z jakąś wadą, z jakimś grzechem. Jezus doskonale o tym wie i uczniowie mają problem, apostołowie, dlatego mówi im, nie będzie tak między wami, nie pozwalam wam. Nie macie się wywyższać jeden na drugiego. Klerykalizm jest zły, bo, bo ta Ewangelia z dziś, dzisiejsza z Mateusza jest o klerykalizmie. Czyli o wywyższaniu się tych, którzy mają służyć nad tymi, którzy, którym służą. Nie, nie pozwalajcie nazywać się nikomu waszym mistrzem. Niko, nikogo nie nazywajcie mistrzem. Nie pozwalajcie, aby ktoś do was mówił mistrzu. Ojcem nikogo nie nazywajcie. No ale w tym sensie duchowym takim. Ojcze, bez ciebie żyć nie mogę. Tatusiu, pomóż mi. Tak często niestety ludzie, w taki sposób niestety ludzie często niszczą duchowych przewodników, bo rzucają się na nich jak na swoich ojców, jak to dziecko ma. Dziecko jak widzi tatę, dawno nie widział, to swojego taty, to biegnie, biegnie i rzuca się na niego, nie? I czasami chciałoby wyssać wszelkie soki z tego taty. A jak człowiek nie miał ojca duchowego, całe życie był sierotą i tak się rzuci, przyczepi się do, do człowieka, no to co z tego człowieka uczyni? Bożka, a może kogoś jeszcze gorszego, takiego Judasza, albo sekciarza jakiegoś. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.